Cześć. No i coś się pozmieniało chyba jednak. Po 20 latach coś się pozmieniało i to mi się bardzo podoba, bo jednak moje samopoczucie dużo się zmieniło. Reaguję inaczej na osoby te bardziej agresywne, te gorszej kategorii. Jakoś nie zwracam na nich tak uwagi. Mój organizm też inaczej reaguje na te osoby. Też ciekawe. Być może to chwilowe, bo miałem jakiś spokój od jakichś tam negatywnych bodźców. Nie wiem. Być może to proces zdrowienia, który idzie ku dobremu. Tak jak już mówiłem, odciąłem się od toksycznych rodziców. Dużo to pomogło. Dziś mogę powiedzieć po czasie, że jednak bardzo dużo mi to pomogło. A czuję się tak, jakby ich już w ogóle nie było. Nie wiem, jak będzie dalej, zobaczymy, jak sprawy się potoczą, ale nie mam zamiaru z nimi w ogóle rozmawiać. Trzymają stronę mojej siostry, ale mi nie o to chodzi, żeby oni trzymali stronę siostry, tylko żeby rozumieli problem, który się wydarzył, a niestety zbagatelizowali moje problemy. Mogę to po czasie tak opisać, jakby w ogóle nic się nie stało. Jakbym ja jeszcze miał problemy o to, że ja straciłem dziecko, że w ogóle moja siostra narobiła mi zamieszania w moim życiu. Jakby jeszcze do mnie mieli o to pretensje, a tu faworyzacja na całego mojej siostry. Wiecie co, jak tak odczuwasz takie emocje tego zachowania rodzinnego, no to ja się nie dziwię, że podjąłem takie decyzje, że widziałem, że jednak nie mylę się. Można powiedzieć, zamietli to pod dywan, no to więc skończyło się jak skończyło, ja też nie odpuściłem tego. A to, co im powiedziałem, nie odnieśli się do tego, wręcz przeciwnie, odwrócili się ode mnie, nie ma mnie w ich życiu. Kiedy tam przyjechałem, od razu czułem się dobijany do dołu. Taki gnieciony do dołu, tak bym to opisał, jakby mnie ktoś tak gniótł, żeby mnie zgnieść, żebym się źle czuł. I tak to odbierałem od swojej rodziny. A cały czas faworyzacja mojej siostry do góry, a mnie do dołu. No tak nie może być. Ale wracając właśnie do procesu zdrowienia i tego samopoczucia, dużo się zmieniło. Właśnie to chciałem jeszcze raz powiedzieć, że idąc po ulicy, jak widzę negatywne osoby, no oczywiście nie ma co grać jakiegoś tam odważnego. To nie jest tak, że ja się ich w ogóle nie boję. To są już zdrowe emocje. Prawdziwy strach, prawdziwy lęk. Nie to, co było wcześniej, czyli lęk dda. Ktoś z was może tego nie zrozumieć, że te lęki są przecież takie same, o co chodzi. Nie, jest różnica. I kiedy widzę, że to się wszystko zmieniło, naprawdę bardzo mnie to cieszy. To jest ten adekwatny strach, że jednak coś mogą ci zrobić, ale to nie jest to, że wzbudza taki bardzo duży lęk, że lgniesz do nich, że obserwujesz ich. Mówię, emocjonalnie obserwujesz. Nie wiem, czy wiecie, o co chodzi, bo tak właśnie mówię to w sposób też psychologiczny, że jednak takie rzeczy też robisz. I to jest właśnie to, że przyglądasz się temu i widzisz, że jest zupełnie inaczej. Tego strachu jest mniej, leków nie trzeba, chodzisz sobie spokojnie, widzisz właśnie te osoby, czy płeć przeciwna, nie ma takiego czegoś, takiego paraliżu, że nagle się zakochujesz, takie zauroczenie.
A jak przyglądasz się, czemu to się stało, no to widzisz, że to jest bardzo negatywna osoba, bo tak niestety w moim życiu nieraz bywało. Spokój. Widzę te osoby, widzę, że ten proces jest normalny. Czasem oczywiście to się jeszcze pojawia, ale to jest chwilowe, za chwilę wszystko wraca do normy i jest okej. Bardzo fajne to jest. Cieszę się z tego, że po 20 latach jednak to się wszystko zmieniło, ale zobaczcie, ile to czasu musiało minąć. 20 lat od zaczęcia terapii. Bardzo dużo. Czerwona linia pół roku później, czyli wyprowadzka z domu. I tyle lat musiałem z tym żyć. Fakt, że to z czasem powoli, powoli wszystko ustępowało, ale zobaczcie, ile to czasu musiało upłynąć. I tu muszę jeszcze powiedzieć odnośnie psychologów. Jeśli chodzisz do psychologa, chodzicie na terapię grupową, czy ogólnie pracujecie nad sobą, to moim zdaniem przywołuje tylko i wyłącznie świadomość. Ciężko pracujesz z emocjami, żeby to przestawić wszystko, ale nie do końca. Uczucia, emocje, wszystko rządzi się swoimi prawami. To nie jest tak, że pstrykniesz palcami i będzie wszystko w porządku. Świadomie oczywiście będzie w porządku, ale podświadomie twój organizm, który był przystosowany do tego, co było w przeszłości, w patologicznej rodzinie, niestety będzie reagował podobnie. Najbardziej trzeba uważać na to, żeby nie ściągać podobne osoby do siebie. Już nieraz to mówiłem w filmach i to jest najgorsze, bo podświadomie nawet nie będziesz wiedział, czy wiedziała, że ściągniesz takie osoby. Wejdziesz z powrotem na tą negatywną ścieżkę, a później się zastanawiasz, co się dzieje, dlaczego ja tu jestem i co ja tu robię, przecież mam to samo, co jest w domu. Tak niestety jest, bo podświadomie gdzieś ci jest to znane, idziesz do tego. To jest najgorsze właśnie, że dopiero później zdajesz sobie sprawę, ja jestem znowu w tym wszystkim. Nieraz miałem coś takiego, że jednak przebywałem z tym bardzo, bardzo długo, ale później jednak sobie zdaję sprawę, nie no, przecież to jest inne środowisko, to już nie jest to samo, co było. Jeszcze was tutaj muszę przestrzec, bo jak macie swoich znajomych, bardzo długo swoich znajomych, może się tak zdarzyć i zauważyłem już tu po sobie, nawet najlepsi znajomi, niestety, zaczynają odchodzić na bok. To znaczy nie, że oni odchodzą ode mnie, tylko odsuwasz ty ich, bo ci już nie pasują. Z wieloma sprawami nie będziesz się już zgadzał, będą ci przeszkadzać i denerwować ciebie. Nawet możesz sobie sam powiedzieć, przecież ci ludzie nie są dla mnie, oni mi przeszkadzają, oni mnie dobijają, ściągają na dół. Nie, to już nie są moi znajomi. Także na koniec wam powiem, dużo, dużo się zmieniło. Dziękuję wszystkim za komentarze, bo wasze komentarze też bardzo dużo mnie podbudowały i wiele, wiele, wiele wniosły w moje życie. Tak bardzo. Spodziewałem się po tym kanale, że będę miał masę hejtu o tym, co mówię. Wielu z was ma podobne problemy i gdzieś taki jeden schemat się utarł u mnie, jeśli szczególnie chodzi o DDA, że jednak to wszystko działa podobnie. To nie jest tak, że ktoś ma inaczej, ktoś jeszcze inny inaczej. Może być coś podobnego, ale ten schemat cały DDA działa podobnie. Nie wiem, jak w innych patologicznych systemach rodzinnych to wszystko się odbywa, ale odnoszę się do moich doświadczeń, do DDA. Było bardzo ciężko. Niektóre osoby już skończyły życie, niestety nie uporały się z tym i były na przykład oprawcami, czy żyły inaczej zupełnie, no niestety. Nie ma ich już z nami. Ja na razie żyję, żyje mi się dużo lepiej. Ja też się jeszcze zastanawiam, czy to wiek robi swoje, czy po prostu Tyle musiało upłynąć czasu, żeby to wszystko powoli, powoli wracało do normy. Trudno mi powiedzieć. Na szczęście wszystko, wszystko idzie ku dobremu. Jak będzie dalej, zobaczymy. Oby nie było za dużo zewnętrznych problemów, bo zewnętrzne problemy wszystko mogą skomplikować. Trzeba z tym też bardzo uważać. Zobaczymy jeszcze, jak będzie na jesień, czyli już te emocje mogą być różne. Poza tym stany depresyjne też się mogą uaktywnić. Ja też nie wiem, co będzie, bo ja w tamtym roku brałem leki. To mi też dużo pomogło. I tu muszę jeszcze powiedzieć do leków, że bierzcie to w ostateczności. Leki tylko działają zapobiegawczo, nic więcej. Dlatego też przestrzegam was przed tym. Lepiej przepracujcie to sami, lepiej, żeby te emocje samemu przepracować, niż wspierać się lekami. Leki tylko brać wtedy, kiedy naprawdę macie utrapienie psychiczne, nie dajecie rady, męczycie się bardzo. Wtedy weźcie leki, bardzo pomagają. To tyle z mojej strony. Zobaczymy, jak to dalej będzie. No nie nagrywam filmów, bo można powiedzieć, że ja już prawie wszystko przepracowałem. Być może jeszcze jakieś sprawy są, które siedzą we mnie, a na pewno jakie są, bo czasem się pojawiają. Ale właśnie, wiecie co? Tu mnie ciekawi najbardziej, że kiedy jest zmiana pogody gdzieś, te stany emocjonalne różne się uaktywniają. Jak nie jakaś duża senność, stany depresyjne, czy rozdrażnienie, jakieś duże złości, jakieś takie, że to czasem może być niekontrolowane, bo jeszcze dojdą bodźce zewnętrzne, że gdzieś tam jeszcze zaczyna ktoś wkurzać, to naprawdę można się wyładować na takich osobach i trzeba też z tym bardzo uważać, bo nie dość, że jesteś podrażniona czy podrażniony, no to tym bardziej jeszcze wszyscy zaczynają cię wkurzać wokoło. No i tutaj trzeba na to uważać. Jeśli to przetrzymasz, najlepiej iść do spokoju gdzieś, gdzie jest spokojnie, bo to jest najważniejsza sprawa, żeby było spokojnie i wtedy, kiedy to się uspokoi, na przykład na drugi dzień zobaczysz, że na przykład może być zaskoczenie, że jest zmiana pogody i wszystko się uspokaja. Przeważnie to tak jest jeden dzień przed zmianą pogody, coś takiego się dzieje. Przynajmniej u mnie to odczytuję, że takie momenty są. Jeszcze was chcę uprzedzić, że to, co piszę na Facebooku, to może być chwilowe. Za chwilę może być wszystko dobrze i wszystko wraca do normy, dlatego też, żebyście o tym wiedzieli. Faktycznie, ktoś, kto czyta, kto nie wie, o co chodzi, może to odebrać bardzo brutalnie, że coś takiego się dzieje. Przeważnie to jest wewnątrz mnie, to nie dzieje się na zewnątrz. Ja nikomu tutaj krzywdy nie robię, żebyście też wiedzieli, ale we mnie to się dzieje bardzo, bardzo dużo. Dlatego też przed tym was uprzedzam. To tyle. Życzę wam wszystkiego dobrego, zdrówka emocjonalnego, żebyście każdego dnia żyli coraz lepiej, żeby wasze zdrowie psychiczne było tylko coraz lepsze i do usłyszenia.